Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest filmik, w którym pokażę wam wasze projekty e, parku, które zbuduję dokładnie tutaj, e, w tym miejscu, które powstanie tutaj w e, najprawdopodobniej w dzień moich urodzin, czyli będzie to odcinek specjalny dwudziestego szóstego stycznia. E, projektów przysłaliście osiem e, i nie wiem, czy powiedzieć tylko, czy aż osiem, ponieważ było ich tylko osiem, ale i tak było ich, jakby powiedzieć, na tyle, że nie byłem w stanie wybrać tego jedynego, który wygra. E, co prawda podzieliłem je na dwie grupy. E, te parki, które mi się zajebiście podobają, i jest ich cztery, i są te parki, no powiedzmy, które, których nie biorę pod uwagę, jeżeli chodzi o budowę. Mm, waszym zadaniem natomiast będzie określić, które elementy parku, e, które wam zaprezentuję, będę miał zbudować u siebie. Na przykład altankę z parku tego i tego gościa, e, ścieżki tego i tego, e, nie wiem, drzewka, w zasadzie nie, nie wiem, na przykład wygląd drzewek jakiś e, nienaturalny e, z tego gościa parku, m, albo na przykład, nie wiem, domki z tego gościa parku. Wiecie, o co chodzi, także do wyboru, do koloru będziecie mieli opcji. E, wiecie, na co chciałem zwrócić uwagę? Na jeziorka, na rzeczki, na mosty, ścieżki, e, układ płotu, m, port, e, dużo, dużo rzeczy tam było. E, Podesłaliście mi, tak jak mówię, osiem projektów, e, z czego cztery mm, nie będą brane pod uwagę, jeżeli chodzi o budowę. Także nie przedłużając, bo i tak już się rozgadałem, e, mamy minutę e, już prawie trzecią, także e, zaczynamy, zaczynamy e, odliczanie. Zaczniemy od tych e, parków, które nie będą brane pod uwagę, jeżeli chodzi o finalny efekt na moim zapisie gry. Także zaczynamy! Jeszcze nadmienię, że kolejność parków jest totalnie przypadkowa, prócz tego, że podzieliłem je na najgorsze i na te, które będę budować. Pierwszym parkiem, który wam zaprezentuję, jest park autorstwa Adam kropka P L Adam. Jest to park moim zdaniem po prostu pusty, sprawia wrażenie niedokończonego, co zresztą pewnie zauważycie na załączonych screenach. Jest kilka rzeczek, ale to ledwo wydrążonych w dyrcie. Jest niby fontanna, jest jakaś mała altanka i kilka drzewek i to w zasadzie tyle. Nie ma tego płotu, którego wymagałem, nie ma, nie ma jakiegoś dobrego, nowego oświetlenia, są zwykłe lampy z glowstone'a i w zasadzie w niczym ten park nie wyróżnia się na tle pozostałych, także no niestety park przeze mnie odrzucony i żaden element z tego parku nie pojawi się u mnie na świecie.
Kolejnym projektem jest park widza Dawcio dwieście dwieście pięć i jest to park tak samo pusty jak park poprzednika, czyli Adama. E, park, który został, można powiedzieć, wykonany w czterdzieści minut roboty to maksymalnie. Jest to płot, jest, są to drzewka, jest to mała altanka, jest to wykonany płotek, e, wzdłuż mojej zatoki i w zasadzie to tyle, co mogę powiedzieć o tym parku. Jest przeniesiony portal, e, w zupełnie inne miejsce, co, e, czego nie wymagałem i czego nie chcę. E, są jakieś tam ścieżki i, i po prostu ten park nie przykuwa, e, wzroku. To jest park pusty, e, w nim nie zna-, nie znajdziemy niczego, co by, co by sprawiło wrażenie, że o, ja chcę ten park. E, I jeszcze te screeny w dużym field of view, które zabiły totalnie, e, w ogóle tutaj klimat, e, ponieważ nienawidzę dużego field of view, e, i no niestety park zostaje przeze mnie odrzucony. Kolejnym parkiem z problemem takim samym jak jego poprzednicy jest park widza DevKid sześć i jest to park, tak jak powiem już po raz trzeci, pusty. E, zawiera w sobie kilka drzewek, e, zawiera w sobie altankę, e, kilka ścieżek, ale DevKidowi nawet nie chciało się użyć mączki kostnej, żeby jakoś zapełnić ten park chociażby trawą. E, zawiera jeziorko, zawiera, e, płot dookoła, co jest oczywiście spełnieniem moich wymagań, ale nic poza tym. E, ten park po prostu, wiem, powiem to po, po raz kolejny, jest pusty. I dlatego zostaje przeze mnie odrzucony, ponieważ nie oferuje niczego takiego, co by, mm, skłoniło mnie do zbudowania go na swoim świecie. Kolejny park zbudował Tomasz Andrzejewski i jest to według mnie park najlepszy z tych wszystkich, które się nie zakwalifikowały do budowy na moim świecie. E, bardzo spodobał mi się most, który jest tutaj zbudowany, e, a poza tym altanka, no, kwadratowa, no nie oszukujmy się, Minecraft jest kwadratowy, ale nie, nie do aż tego stopnia. Em, ta druga altanka z kwarcu, no taka dwa na dziesięć bym powiedział. E, nie jest to park może do końca pusty, bo jest trawa, jest, jest dużo kwiatów, e, ale to brakuje tego czegoś, tego czegoś, co zobaczycie w następnych parkach, czyli mm, inwencji twórczej, e, osób, które budowały, kreatywności. Te parki są zrobione niemalże jak kopiuj wklej, drzewo, ścieżka, drzewo, ścieżka, drzewo, ścieżka, kwiatek i jeszcze altanka gdzieś tam w tle, co właśnie jest dla mnie niewystarczające do tego, żeby użyć ten park u siebie na świecie. Przechodzimy już do tych projektów czterech najlepszych. Możemy już przejść do projektów, które mi się najbardziej spodobały i zostaną wykorzystane u mnie na świecie. Pierwszym takim projektem jest to projekt Lady Shashuni i od razu według mnie na screenach można zauważyć kreatywność po prostu autorki. Nie, nie robiła tego parku szablonowo. Mamy tutaj kilka rodzajów straganów, aka sklepów, mamy fajny port, mamy drzewa oświetlone, żeby a nuż się coś na drzewach nie zrespiło. Mamy dużą ilość trawy, mamy klomby z kwiatami, mamy stosy sianka, mamy, mamy, mamy altankę, o czym mówiłem. Nie mamy płotu, ale z racji tego, że jest to moja, można powiedzieć, znajoma, to to wybaczam, to wybaczam spokojnie. Jest tutaj ścięty świat, ale to dlatego, że na czystym Minecrafcie ten mój świat się przycinał, także tutaj tej ingerencji w teren nie zaliczam do błędów. I ogólnie park jest według mnie zajebisty. Jeden z tych właśnie najbardziej zajebistych i waszym zadaniem tutaj jest właśnie wybrać, co z tego parku będzie zbudowane. Ja bym proponował stragany, ponieważ są bardzo, bardzo dobre i może z tym portem coś zrobimy. Stosy, stosy sianka też bym z tego wykorzystał i oświetlenie na drzewach, ponieważ by się przydało. I to drzewo na środku z tymi liśćmi, z tymi lianami też jest zajebiste. Także proponowałbym je zbudować. E, rolę oddaję wam. Piszcie w komentarzach, co chcecie z parku Lady Shashuni na moim świecie. Kolejny park podesłał mi Damian Milek i pewnie dużo osób napisze: Xalion, przecież jest on tak samo pusty jak poprzednicy, którzy się nie zakwalifikowali. Otóż tak dwa na dziesięć się zgodzę, ponieważ w tym parku faktycznie brakuje jakiejś róż- różnorodności, ale jest to park, który mm, wybrałem ze względu na to, że zawiera bardzo fajny, bardzo fajną cechę. Zawiera ten ścięty tutaj fragment mojego świata Przy wyjściu, gdzie kiedyś stały skrzynki. E, to mi się bardzo podoba i takie też wykorzystam. E, zrobi, zrobię po prostu taką, taki klif, mały klif, e, a na dole być może nawet te farmy się pojawią, ponieważ bardzo, bardzo fajnie wyglądają. E, co mi się jeszcze podobało w tym, e, w tym świecie, podobało mi się w sumie ta altanka z tym wodospadem pod nim. E, ta latarnia, raczej jej nie użyję, ponieważ nie pasuje do stylu modern. E, podobają mi się lampki, ich różnorodność, ponieważ zużył kilka kolorów. Przerobił troszkę to moją, ten mój półwysep z portalami, co mi się również podoba, bo przerobił go w bardzo fajny sposób, Damian. Ym, te farmy, tak jak już mówiłem, bardzo, bardzo fajne. E, także możecie pisać, co chcecie użyć z tego świata. Ja proponuję, e, że użyję tutaj właśnie tych ściętych e, fragmentów mm, obok mojego domu. Użyję tych kilku farem, e, tych małych w zasadzie dla ozdoby, e, a port, port to myślę, że jednak zapożyczę od Lady Szaszuni. E, także piszcie w komentarzach, co myślicie na temat tego świata, a tym e, parku w zasadzie, a przechodzimy tymczasem do następnego. Kolejny park podesłał mi Maciej Zaniewski. Jest to park e, ciemny, ciemny, ponieważ e, zawiera dużo drzew, drzew, które nie przepuszczają za bardzo światła i raczej tych drzew nie wykorzystam, ponieważ chcę mieć tam troszeczkę przestrzeni. Natomiast e, podobają mi się e, te klomby, e, klomby z kwiatami, e, szczególnie ten w kształcie napisu X-Pack. Podoba mi się bardzo, bardzo ten miecz, e, który właśnie chciałbym zaproponować jako zapożyczenie z tego parku e, i zbuduję go na jednej z wys- tych wysep tutaj, które mam em, na wolnym morzu już, e, na prawo od e, tej wieżyczki. Tam bym go chciał zbudować, ponieważ no, wygląda całkiem, całkiem fajnie. E, ta altanka taka za bardzo w stylu średniowiecznym bym powiedział, tak samo jak płot, także tego na pewno nie zapożyczę. E, port, również port może być, prawda? Port powiedziałem, że ma nie być duży, także do tego pretensji w ogóle nie mam. Stateczki sobie pływają, także stateczki na pewno też w moim parku się znajdą, nie wiem czy te, być może te zobaczymy. Tak czy tak, e, park, park bardzo dobry, no bo w końcu się zakwalifikował jako e, jeden z tych, które być może zbuduję w większym bądź mniejszym fragmencie.
Kolejną pracę podesłał mister Puel i jest to praca, która no, w niektórych aspektach nawiązuje do pierwszego sezonu. Na przykład jest to ta altanka kwarcowa, e, która mi się bardzo podoba. E, jest port, który wym-, wymagałem, jest most i w ogóle taki zespół tego, e, tych kanałów, można powiedzieć, który mi się bardzo, bardzo podoba. Naprawdę świetnie to wygląda, pomimo tego, że jest to duża ingerencja w teren, ale bardzo mi się to podoba i w zasadzie ten system kanałów e, i ten most e, sprawił, że, że ta praca jest wśród tych wygranych, można tak powiedzieć. E, screenów mało, ponieważ mi mało e, podesłał e, widz, ale, ale myślę, że pokazują idealnie, e, dlaczego właśnie wybrałem tą, a nie e, inne prace. Kolejnym i już ostatnim parkiem jest to projekt podesłany przez użytkownika, przez widza Xadis. Park, który bardzo przypomina park e, Lady Shashuni, lecz e, ma swój urok, ponieważ wygląda na taki park opuszczony. Może to jest tylko moja wizja, e, moja wizja, ale no wydaje mi się, że fajnie, fajnie to wszystko wygląda. E, jest to park jakby taki mało zadbany, nie wiem, może tylko ja to widzę, ale tak wygląda, ponieważ tu jest, tu są te ścieżki, troszkę z kobla, troszkę z gravelu, troszkę z kostki, e, te mosty takie też krzywe, prawda, e, liany wszędzie zwisające, tak jakby nikt nie dbał o drzewa. To mnie właśnie urzekło w tym parku. Mm, co prawda screeny są w dużym field of view, ale tutaj tego e, tak za bardzo nie widać. I, i wydaje mi się, że właśnie to sprawiło, że ja ten park wybrałem jako ten jeden z lepszych. E, I to, że nie wiem, znajdują się w nim zwierzęta, fajnie po prostu te screeny nawet powychodziły. E, rzeczki są, ścieżki są, e, altanka jest, drzewka są, kwiaty są, płot w dobrym miejscu jest. I ten, e, i to molo, które nawiązuje swoim wyglądem do drugiego sezonu, e, również mi się bardzo spodobało, także myślę, że właśnie to molo, jego styl zapożyczę do portu z innego projektu, tak mi się wydaje. A co byście chcieli z tego projektu zobaczyć, prócz tego molo, piszcie w komentarzu. Także ja jestem otwarty na wasze propozycje co do tego, jak i do poprzednich parków.
No i takim oto sposobem pokazałem wam już wszystkie osiem projektów, które mi podesłaliście. E, bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy się napracowali, którzy wysłali mi e, te projekty. E, cztery z nich e, zostaną pomieszane. E, czekam na wasze komentarze odnośnie tego, co mam użyć z poszczególnych projektów. A ciekawostką jest to, że myślałem, że zmontuję ten film w około godzinę, nawet może mniej. E, montuję, montuję, montuję. Patrzę na zegarek, zeszło prawie trzy i pół godziny. Naprawdę było przy nim masę roboty. Jeszcze to nie wygląda tak, jakbym chciał, żeby wyglądało, ale jakbym chciał jeszcze dodać pewną, pewną rzecz, to wtedy musiałbym montować to już może z pięć godzin nawet, także, także liczę na małe odwdzięczenie się w ilości łapek do góry, w ilości zrobionych reflinków. Pamiętajcie o tym, żeby akceptować maila po rejestracji w grze. Przyjdzie wam wiadomość na maila, którego podacie podczas rejestracji. E, wtedy to e, ten reflink będzie zrobiony prawidłowo. E, także trzy reflinki czekają na was w opisie. Pod filmem macie również e, taką magiczną łapkę do góry. Ona bardzo motywuje e, autora filmu do dalszych e, nagrań, do dalszych filmów. E, także e, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć, no i do soboty, do kolejnego X-Packa, w którym sobie zbudujemy w końcu bezprzewodowy dostęp do sieci magazynu, a później to już dwudziestego szóstego będzie specjal z okazji moich urodzin. Także do zobaczenia, papa, pa, siemanko.